A kto?
O! Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
Dobra, teraz siadaj.
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam!
Niech żyje!
Niech żyje nam!
Niech żyje!
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
Jeszcze jeden i jeszcze raz. Dobra!
Dobra, jeba!
Puszczaj to! Puszczaj to! A teraz kurwa zdejmujemy pasek.
Łe!
Ale bez paska! Bez paska!
No
Nie, z paskiem, z paskiem. Filip, zdejmuj ten płaszcz.
Ale uważajcie na nerki!
Jemu już się tak zbiera, że ja muszę.
To daj mi ściągnąć.
Uważajcie tylko na palce! Na palce!
Pasek przygotowany?
Możesz cukierkami potem rzucać.
Ja sprzedam opla w gazie.
A ja kupię nawet dwa.
Ja się palce nie wypinać.
O
O Jezu!
Czekaj, czekaj.
Wypnij się!
O Jezu, tylko nie po nerkach.
Leciutko, leciutko.
Jeden!
Woo!
Dwa! Trzy! Cztery! Pięć! Sześć! Siedem!
Co jeszcze?
Siedem! Osiem! Osiem! Dziewięć! Dziesięć! Jedenaście! Dwanaście! Trzynaście! Czternaście! Piętnaście! Szesnaście!
Osiemnastej mogę?
Siedemnaście!
Uwaga!
I o!
Ostatni!
Osiemnaście!
Tak prosto z serca!
Trzy osoby jak mi trafiły.